Pytanie, czy dusza zmarłego odchodzi po pogrzebie? Proszę Państwa, no <laughs> ile, ile wierzeń, ile kultur, tyle odpowiedzi na to pytanie. Są takie wierzenia i przekonania, w których mówi się, że dusza odchodzi od razu, po prostu człowiek umiera, umiera jego ciało, ustają czynności życiowe, dusza się odłącza i od razu przechodzi do tego świata duchowego, a są przekonania i wiara, która mówi o tym, że ona jeszcze przez pewien czas pozostaje gdzieś w, w pobliżu swojego ciała, tak? Ewentualnie są też opowieści o duszach zagubionych, które nie mają do końca świadomości, że nie żyją, albo w jakiś sposób nie potrafią się zdecydować, czy one chcą iść dalej, czy właściwie co oni mają ze sobą zrobić. One pozostają w pewnego rodzaju duchowej rozterce i myślę, że to jest możliwe, żeby tak było. Aczkolwiek wydaje mi się, że chyba taka najzdrowsza i najbardziej logiczna dla mnie sytuacja to jest po prostu opuszczenie ciała i przejście do świata duchowego. Oczywiście ten świat duchowy jest, no powiedzmy, wielki, rozległy. Myślę, że istnieje i wiele takich naprawdę mądrych, sensownych koncepcji mówi o tym, że jest jego przedsionek, potem przechodzimy dalej, dalej są powiedzmy różne kierunki, które mogą nas przywołać, a więc taki świat, który, no, z którym rezonujemy, który jest podobny do nas. I one mają jeszcze kolejne etapy i tak dalej, i tak dalej. Także mnie się wydaje, że umieramy, mamy szansę, żeby dać pod postacią tych tak zwanych snów lub komunikatów od zjaw kryzysowych, dać znać tym, których chcemy poinformować o naszym odejściu. Mamy na to czas, mamy taką szansę, po czym przechodzimy do świata, który nas woła, z którym będziemy mieć połączenie. I wydaje mi się, że to jest jakby obraz takiej, takiego dojrzałego umierania, dojrzałego odchodzenia. Bo ja mam takiego kolegę, który ma bardzo czarny humor i on, i on kiedyś powiedział, te, wiesz, te wędrujące dusze, no tak,